Elo, elo, 4, 2, 0. Z tej strony Zielona Ręka. Dzisiaj co? Otwieramy tego boksa, który stał sam przez ponad 3 tygodnie. Lekko już go uchyliłem. Miałem zrobić pierwszą reakcję, jak go otworzę, ale no nie wytrzymałem i musiałem zajrzeć, ale dosłownie na sekundę i go zostawiłem. Mówię, idę po telefon i nagrywam. Jak widać, wiaderka suche, wszystko wypiła. I jedno ważne info i otwieramy. Jest Discord i wpadaj tam, zobacz, co się dzieje. Będzie link w opisie, także wbijaj na Discorda i lecimy, otwieramy go i zobaczymy, jak roślina wytrzymała 3 tygodnie. Cyk, cyk i światełko. Daję, daję. I co my tutaj mamy, moi drodzy? Nawet jej nie obracałem. Nic jej nie dotykałem. Pierwsze liście ususzyły się, ale to było wiadome, że będą wyciągać. Nawet nie są suche, tylko wyciągnęły wszystkie składniki, bo już jej brakowało. Dobra, mniej pierdolenia. Pierwszy topik. Drugi topik. Tu, tu i główny. Obracamy ją, bo jeszcze jej nie obracamy. Donica leciutka, w ogóle wody nie ma. I tak to wygląda. Fajnego kolorku nabrała. Nie wiem, czy to widać na filmie, ale jest fajnie fioletowy. I wziąłem dla porównania zapalniczkę, jak top wygląda. I tak to wygląda. Ogółem, oj kurwa, muszę te pozabierać. Cyk. I oglądamy. Ogólnie myślałem, że sprawa będzie tak wyglądała, że ona... Oj, te blumaty muszę powyciągać. Oj, jak one... Co to się tutaj tak zassało je? Nie da się ich... O kurwa, wyciągnąć. A, bo korzeniami już się oblepiło, bo szukała wody. I zobacz, patrz. Normalnie ona O kurwa, ty jaka ciekawostka. Patrz to. O kurwa, ale zajebiste. To białe to jest korzeń, patrz to. Normalnie korzenie, taki tunel, jakby pająk zrobił pajęczynę. I to wszystko jest w korzeniu. Fajnie to wygląda. Ty, i drugi zobaczysz, patrz. Ty, albo spróbuję, czekaj. Ej, ciekawostkę zrobię. Spróbuję to wykopać. Trochę.
I patrz. Ale ta ziemia to już jest popiół. Patrz, to wszystko będzie w korzeniu. No. Patrz. Jakiego korzenia się wyrwie. No dawaj to. Pójdzie tak? Pójdzie. Patrz. Cały jest oblepiony. No, tu wszędzie są małe takie korzonki. I mega o, patrz. Wszystko tu jest korzeń. Kurwa, bo ja w telefon nie patrzę, w kamerę. Patrz, to wszystko to jest korzeń. Pa, jaki... O kurwa! O ja pierdolę, zajebiste. Normalnie cały dookoła jest w korzeniu ten blumat. W takim... Patrz. Normalnie jest korzeń. Korzenie się porobiły, patrz. Kurwa, widzisz? Pa. Patrz, jak to wygląda. O, patrz. Zobacz to. O ja jebie. No bo kolor ma taki. A to wszędzie dookoła jest białe, patrz. O. O chuju złoty. Fajnie. I stąd sobie fajnie pobierała wodę. Korzenie puściła dookoła blumatu i ciągła sobie z tego wodę. Wow, spoko, mega spoko. No dobra. Jestem zadowolony z tego. Gdzie mam grzałę? Nie. Kurwa, już zgubiłem, gdzieś posiałem. Gdzie ją mam? Nie mam jej. Tu jest. Tak jak tutaj to się prezentuje. Tak, ten jest fajny. I dość spory, jak się weźmie. Czekaj, patrz to. Trymowanie, kurwa, nasiadanie. Akurat zobaczysz trymowanie palcami. Pierwsza osoba to robi. Dobra. Mniej więcej tak to wygląda. Jeden taki topek. No, jestem zadowolony, bo myślałem, że ona cała spleśnieje, a wygląda naprawdę, naprawdę solidnie. No i trzeba będzie ją sobie tutaj... Ciekawe, jak ona w ogóle jest, jaka wilgotność w niej jest. Jakąś łodygę trzeba złamać. Łamiemy ją. Nie no, ona jest taka... Tutaj to puściła ta, ale to trzeba zobaczyć. Jeszcze. Kurwa, teraz będzie wisiał taki. Zobacz, jaki top. Kurwa. Nie mam nożyczek. Nie zrobię tego. Moment. Ja pierdolę. Tadam! Tak wygląda topek.
Spoko, nie? Dobrze wygląda jak na taki czas, gdzie była sama. Kurwa, niepotrzebnie go zrywałem w sumie. Ja pierdolę. Nie mam gdzie tego położyć. Kurwa, zajebie się. Nie no, spoko. Dobra, moment. Cyk. O, ale mocno pachnie. Ładnie sobie pachnie, jak dotknąłem. Także no, wyszło ładnie. Dużo osób mówiło, że będzie to skazane na porażkę. Według mnie fajny ten top, kurwa. Wyszedł. Jestem zadowolony. Wiadomo, jakbym był w domu przy niej, to by wyszło dużo lepiej. Tylko na ziemię mi nie upadnij, ty. Na kamerze gorzej to wygląda. Tak jak na przykład jest ten, no to taki top, nie? I zaraz będzie obcinanko. Będę szybko ją suszył, żeby wleciały kolejne projekty. U zielonej ręki będą nowe projekty. A ty wbijaj na Discorda, bo jest tam, mamy nowego Discorda. Już tam chyba z 15 osób jest. Ej, mega spoko. Mega spoko to wygląda. I w sumie na Discorda będę wrzucał wcześniej jakieś foty czy coś, co się dzieje. Także w sumie foty już wlatują na Discorda jakieś zachęcające. Także peace, yo, do następnego. Następny film już nowa seria. Yo!